A witam serdecznie. No i po meczu mamy cztery zero. <laughs> Festiwal bramek, fantastyczna sprawa. No, nasza bramka <laughs> jak zwykle w tym momencie zamurowana. A wreszcie, wreszcie lewy strzela. Wreszcie asystuje praktycznie. Także tutaj jesteśmy bardzo, bardzo usatysfakcjonowani. <laughs> Także siódemeczka dla niego. Piątunio, piątuś, piąte, piąteczek. A brameczka w piąteczek, brameczka w poniedziałeczek, także ósemeczka. No i cóż, <laughs> Zielu, no Zielu, mm, dałbym mu ósemeczkę za tą asystę, piękną asystę. No i napracował się rzeczywiście, jest, dzisiaj był rzeczywiście jego mecz też. On bardzo, bardzo mi się podobały jego, jego po prostu podania. No i tutaj Grosik, Grosik raz, że strzelił piękną bramę z podania właśnie Ziela. A dwa, że no, z jego, z jego właśnie tutaj spra-, za jego sprawą był ten karny, który lewy strzelił. No także dziewiąteczkę bym mu dał. Natomiast Krycha, Krycha napracował się. Rzeczywiście żelazny facet dzisiaj był, dał taki impuls moim zdaniem do ataku. No i, no i rzeczywiście, rzeczywiście było widać, że, że pracował bardzo ciężko. Klichu też bardzo ciężko pracował. On też, aha, dla Krychy ósemeczka. Klichu siódemeczka z tego względu, że tak, no troszkę mniej się <laughs> napracował, a Rybusa nie było, także tutaj nie będziemy, nie będziemy o nim tutaj dyskutować. Natomiast, no, cóż ja mogę powiedzieć, no, a tutaj mi się jeszcze bardzo podobał Bereszyński z tego względu, że był widoczny, był widoczny i mm, przy ofensywie też, też fajnie, fajnie to wyglądało. Siódemeczka Gliku, a no tyle co, co <laughs> oni zabrali tam piłeczek, rozmontowywali razem z Bednarkiem po siódemeczce, a także no bramka nie padła, także to jest przede wszystkim ich zasługa. A rozbijani wszyscy byli, prawda? Um, Bereś, Bereś nie na swojej pozycji, ale no i w ofensywie, i w defensywie bardzo, bardzo dobrze. A zagrane siódemeczka e, i a mamy jeszcze, e, no Fabiana mamy, tak, Fabiański, a <laughs> Fabian też miał interwencję, a tutaj też siódemeczka, a no, do, no nie miał dużo praktycznie roboty, Nie tyle co obrońcy, bo obrońcy bardzo, bardzo skutecznie wyręczali go, a także, <laughs> także było ok. No i Kądzior na, z tej drugiej strony, nie dość, że, że piękna asysta, no to jeszcze, jeszcze rzeczywiście, rzeczywiście ta jego gra była bardzo, bardzo pozytywna. A moim zdaniem taka siódemka łamana na ósemkę. No cóż, <laughs> tutaj jeszcze mamy zmienników, prawda? Zmiennicy też, też pięknie, pięknie zagrali, no też brameczka naszego bałkańskiego ogiera, prawda? A także jest dla niego też siódemeczka, prawda? A i cóż, no e, <laughs> powiem tak, jak wam się podobało, a ja jestem bardzo usatysfakcjonowany tym, tym meczem. A takie, na takie widowiska warto iść a po prostu na stadion i wydać te pieniążki. Um, proszę o lajki, proszę o suby i <laughs> do następnego zobaczenia, czyli najprawdopodobniej na U dwadzieścia jeden Mistrzostwa Europy.